Trener Michał Płochecki, a jednocześnie nasz podstawowy bramkarz. Słów kilka o minionym sezonie P G F Blind Football League.
Okej, po pierwsze, poprzedni miniony sezon zakończyliśmy na bardzo, bardzo dobrym, fajnym drugim miejscu. Zapewne przed sezonem wzięlibyśmy takie miejsce w ciemno. Natomiast no, przebieg tego sezonu wskazywał na to, że może nawet, może nawet była szansa ugrać coś więcej, ale tam gdzieś zabrakło w, może w jednym czy dwóch meczach troszeczkę szczęścia, jak to zwykle w piłce nożnej bywa. Bardzo się cieszę, oprócz drugiego miejsca oczywiście z tego, że udało się to wszystko w bardzo szybkim czasie poskładać, mimo wielu zmian osobowych w drużynie oraz mimo wielu, wielu jakichś tam zawirowań. Osobiście również bardzo się cieszę z tego, że jakiś miałem plan taki swój trenerski na ten sezon, sprawdzenia kilku rzeczy i to się udało również zrobić. Mam na pewno spory, spory materiał do analizy, spory materiał do przemyśleń. Trochę, trochę rotowałem zawodnikami na różnych pozycjach, żeby zobaczyć, kto gdzie jak wypadnie i to wyszło bardzo pozytywnie. Nawet w kilku, w kilku przypadkach byłem bardzo zaskoczony, bo wyszło to nawet lepiej niż sobie zakładałem na początku. I oczywiście, żeby nie było, że się chełpimy tym drugim miejscem i przyklejamy sobie medale na piersi i tańczymy z nimi dookoła z radości. Medal wieszamy w odpowiednim miejscu, na odpowiednim, w odpowiednim miejscu w szafie i walczymy dalej, trenujemy, przygotowujemy się do, do nowego sezonu. Takim test, test przygotowaniem będzie Puchar, Puchar Polski pod koniec października w Bielsku-Białej. Również, również oczywiście no zobaczymy, jak będziemy wyglądać po, po, po imprezach międzynarodowych. Część, część drużyn jedzie do Indii, tak więc zobaczymy, jak będziemy wyglądać. Na pewno też nowe, nowe otoczenie, nowe warunki, inne boisko zupełnie, którego nie znamy. Ale, ale wszystko, dla wszystkich drużyn będzie wszystko nowe, tak więc powalczymy tam na pewno o dobre miejsce. Myślę, że finał jest naszym minimum w Bielsku i jeżeli wszystko pójdzie po dobrej myśli, może nawet wyjedziemy z pucharem w ręku. Zapraszam gorąco jeszcze raz do, do kibicowania naszej drużynie. Hej Śląsk, jedziemy do przodu.
Marek Lubczyk, nasz zawodnik. Marek, powiedz parę słów o, o tym, jak, jak wrażenia po e, zakończonym sezonie P G F Blind Football.
E, najkrócej jak mówiąc, jestem zadowolony. Mamy e, srebrny medal. E, trener mi dał e, szansę, po, pograłem jakieś tam minutki sobie. Jestem zadowolony z tego, że chłopaki młodsi, koledzy moi młodsi dają radę, coraz lepszy progres jest, robią postępy. Myślę, że w Pucharze Polski zrobimy furorę i no co, jedziemy dalej.
Eryk Wachowiak, kolejny nasz zawodnik. Eryk, powiedz parę słów o minionym sezonie P G F Blind Football i na koniec jeszcze powiedz mi słów kilka o nadchodzącym Pucharze Polski, który już e, pod koniec października w Bielsku-Białej.
Co do minionego sezonu, jestem pewien, że e, dał mi sporo nowego doświadczenia. Zyskałem sporo minut od trenera i e, pokazałem, na co mnie stać na boisku. E, w szczególności podczas ostatniego meczu w sezonie, czyli przeciwko drużynie z Poznania, się stałem na obronie i pokazałem e, zarówno e, ludziom z drużyny, jak i przeciwnikom, że nie ma miękkiej gry.
No i o to
Oczywiście czuję lekki niedosyt, ale będę jeszcze grać, będę grać.
bardzo dobrze. Jeszcze o Pucharze słów kilka.
<laughs> Cóż, jeśli chodzi o Puchar Polski, który odbędzie się już w październiku, będę trenował systematycznie i kiedy będę na nim występował, będę dawał z siebie tyle, ile fabryka dała. I postaram się dać duży wkład, by Śląsk Wrocław został mistrzem Polski.
I o to chodzi, hej Śląsk. Kacper Mazur, kolejny nasz zawodnik. Kacper, parę słów o, o, tym, o tym minionym sezonie e, P G F Blind Football.
E, Myślę, że ten sezon był dla nas bardzo udany. E, ogólnie zaangażowanie drużyny było na wysokim bardzo poziomie, determinacja, e, walka, serce zostawione na boisku. E, no ogólnie mieliśmy, mamy młody skład bardzo i no nawet to było takie niespodziewane trochę, że mieliśmy taki wynik. No ale no widać, mamy dobrą młodzież, która się bardzo dobrze rozwija. No i ogólnie bardzo pozytywny sezon dla nas.
Dostałeś od trenera sporo minut, wychodziłeś w pierwszym składzie, więc to na pewno na plus. A co byś jeszcze powiedział o nadchodzącym Pucharze Polski, który już w listopadzie w Bielsku-Białej?
E, No myślę, że tam będziemy walczyć e, o pierwsze miejsce zdecydowanie. Mamy na to potencjał, mimo młodego składu bardzo. E, No, w, nasz, w naszym zasięgu są no, wszyscy do pokonania, więc będziemy tam walczyć o pierwsze miejsce oczywiście.
Tak jest. Dobra. Ireneusz Konieczny, kolejny nasz zawodnik, gwiazdeczka błyszcząca, strzelił piękną bramkę, e, której by się nikt nie powstydził. E, słów kilka powiedz o minionym sezonie P G F Blind Football League.
No to
I na koniec jeszcze o Pucharze Polski, który będzie pod koniec października w Bielsku-Białej.
To tak, sezon zakończyliśmy srebrnymi medalami. Moim zdaniem bardzo zasłużonymi. Odmłodziliśmy kadrę, gra była dużo bardziej uporządkowana niż w roku poprzednim. Moje liczby indywidualne są gorsze, ale wynika to ze względu na inną rolę na boisku, no bo w tym roku więcej, dużo więcej zadań defensywnych. Ale myślę, że sezon możemy zdecydowanie zaliczyć do tych udanych. Co do pucharu, to tak jak już jeden z kolegów wspomniał, będzie on rozgrywany na boisku, na którym jeszcze nie mieliśmy przyjemności się pojawić. I tam y, planujemy za- zagrać o złoto, bo to będzie dla nas wszystkich bardzo ważny turniej. Hej Śląsk!
Emanuel Dzierżanowski, kolejny nasz zawodnik, młody talent. E, powiedz słów kilka o minionym sezonie P G F Blind Football i jak się zapatrujesz na Puchar Polski?
Generalnie sezon dla mnie zaczął się dopiero od tej ligi. Wcześniej nie mogłem być, ale nie uważam za stracony. Jest dużo do poprawy, no i dużo jeszcze będziemy grać, no. A jeżeli chodzi o puchar, no to w skrócie nowe boisko będzie, więc nie wiadomo, jak będzie to wyglądać.
To się zgadza, pierwszy raz będziemy grali na boisku w Bielsku-Białej.
Wierzę, że wyjdziemy jak najlepiej tam. Zresztą jak zawsze.
I o to chodzi, o, o, pozy-, o pozytywne myślenie przede wszystkim i o to, żeby się trzymać z drużyną i jak najwięcej trenować. Piotr Kazimierski, nasz bramkarz drugi. E, powiedz słów kilka o minionym sezonie P G F Blind Football i na sam koniec, e, coś o Pucharze Polski, który już niedługo, bo pod koniec października w Bielsku-Białej.
Przede wszystkim cieszę się, że udało mi się mimo problemów zdrowotnych na początku sezonu przepracować w miarę kompletny okres przygotowawczy z nami. Więc to jest dla mnie naj-, najważniejsze. No i też, że osiągnęliśmy to, co było do osiągnięcia. Wszyscy wiemy, jak jest sytuacja w lidze. Mamy dużo nowych zawodników, więc bardzo mnie cieszy progres i to, że udało się nam z-, dokonać zmiany pokoleniowej w naszej drużynie. No i jeżeli chodzi o Puchar Polski, to niestety nie będę mógł być na Pucharze Polski, bo mam jeszcze zabieg planowany, chirurgiczny. Oczywiście nie martwcie się, nic, nic groźnego.
Dwa tygodnie po zabiegu wracam do treningu. Hej Śląsk!
Będziesz kibicował i wspierał nas duchowo.
Żeby nie było, że pytający będzie sobie sam zadawał pytania i na nie odpowiadał. Ostatnią osobą do, do naszego małego resumé całego sezonu jest nasz kapitan Adrian Słoninka. Adrian, jak oceniasz nasz sezon, z którym zajęliśmy bardzo dobre drugie miejsce?
No, jestem bardzo pozytywnie, naprawdę zaskoczony postawą naszych młodych talentów z ośrodka. E, zarówno Eryk, Emek, Kacper, no już trochę starszy i bardziej ograny Irek, e, pokazali naprawdę klasę na boisku. E, Kacper Mazur jest e, rozważany do, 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 do szerokiej kadry. Nie było lekko, ja się nie spodziewałem takiego wyniku. Po, po, patrząc na zeszły sezon, to naprawdę zrobiliśmy ogromny progres, co widać po meczach z najtrudniejszym dla nas przeciwnikiem, czyli Wisłą Kraków. W zeszłym sezonie wyglądało to tak, że dostaliśmy cztery zero i
jeden zero.
jeden zero w Mazak, a teraz wyglądało to tak, że no było to tylko jeden zero w plecy i, i elegancko remisik jeden jeden. Także no jest progres naprawdę. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało na Pucharze Polski. Ja mam naprawdę duże nadzieje i bardzo optymistycznie patrzę w przyszłość, bo ta drużyna naprawdę nabiera rumieńców i, i wyglądać to zaczyna wszystko świetnie. Ta nasza gra jest coraz lepsza, jest y, zgranie, y, jest, jakaś, jest jakiś pomysł, y, są już y, w, wprowadzane zagrania taktyczne, także to tak.